O. Plump. Tu jest żuczek u góry. Już go jakiś okoń goni. No goń go szybciej. O, kolega jaki bajerant. No chodź, bąbelek. Ile tam będziesz dziugał?
To jest normalna ryba, patrz.
Ta. O, już go widać, już go widać. O, jaki on tam jest ładny. Kurwa, zaklinował się. Nie, odszedł. Dobrze. Nie, tam 40 chyba nie.
Chyba tak. Jest bardzo ładny. Czekaj, czekaj, czekaj. O.
Nie, nie, nie. Tu obok, nie na rybę nigdy.
38.
Co
9 nawet. Jak wyprostujesz mu ogon.
ty gadasz?
Oczywiście.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Mam nadzieję, że czujecie już ten podlodowo-świąteczny klimat. Jutro jest Wigilia, a my wczoraj wieczorem mieliśmy taką swoją Wigilię pracowniczą. No, Michał, chłop wielki, mój wspólnik, zawsze nadaje tempo, bo on jest taki ogromny. Ja to znam już z autopsji, bo to już tyle wypraw razem spędzonych, tyle na rybach, żeśmy razem przesiedzieli. Więc ja do tego podchodzę tak bardzo ostrożnie, bardzo cieniuję na tego typu imprezach. No i czuję się dzisiaj rewelacyjnie, świeżo i dobrze. Tak samo się czuje na przykład nasz Przemuś. Przemuś, jak się czujesz?
Luksusowo, bardzo dobrze.
Luksusowo, luksusowo. Ale towarzysz Gugała, oj, towarzysz Gugała, pierwszy raz na zadziorowej Wigilii, cieniutko, zaraz wam go pokażę, ale się przejdziemy jeszcze szybciutko po sklepie, zobaczycie, co my tutaj dla was przygotowywujemy. Więc przygotowywujemy oczywiście podlodówkę i dużo podlodówki przywiózł nam wprost z Wyszkowa Jacek. Ale do tego zaraz dojdziemy, to wam szybko pokażę. To jest to. A to jest towarzysz. Towarzyszu, jak tam ogólnie samopoczucie?
Zhejtowali mój sweter.
Green Onion, tak. Towarzysz Gugała całą Wigilię wczoraj czytał komentarze, wasze komentarze o jego sweterku i chyba mu się zrobiło jakoś tak przykro i przez was troszkę popłynął. No i sobie leży. Nie miał lekkiego ranka, bo rano mieliśmy tutaj bardzo dużo ludzi, więc musiał sobie popracować, ale teraz sobie odpoczywa, wszystko jest ok. A tutaj jest Boża podlodóweczka prosto z Wyszkowa, którą o kurna, o kotwicę mi się zaczepiło. O, jakie one łowne.
No dobra, no będę musiał tak z blaszką chodzić, trudno. Tak, są różne żuczki, są blaszki i zaraz o tym Jacek nam opowie. Mimo tego, że go w sklepie teraz nie ma, no to oczywiście magia kina. Zapraszam. Jest ze mną Jacek, znany Wam przewodnik wędkarski. Zaczyna się zima, chyba już tak porządnie, temperatury poniżej zera, więc możemy liczyć na lód. Wiem, że już część naszych znajomych ryby na lodzie łowi. Na sezon udało się przygotować bardzo fajną serię ciężkich, ciężkich przynęt. Zaraz sobie o nich opowiemy. Zaczniemy od żuczków. Przynęty można powiedzieć, że są w dwóch kategoriach przygotowane, bo większość jest wzorowanych na klasykach. No można powiedzieć, że są to klasyki i mazowieckie, i mazurskie, tylko że niektóre są na kotwiczkach, czyli są zgodne tak, z naszym raprem, czyli regulaminem PZW, a inne to są klasyki z wtopionymi kotwicami, które Wam się na przykład świetnie sprawdzą w Skandynawii. No, a teraz sobie opowiem o szczegółach i zaczniemy od podlodowych żuczków, bo to nas najbardziej interesuje. Tym bardzo fajnie, żeśmy zeszły sezon jakby zakończyli, pięknie na to brały ryby.
Tak, zrobiliśmy żuki w wersji ciężkiej, a będą jeszcze w bardzo ciężkiej. Chodzi o to, że ludzie, którzy jeżdżą na głębsze wody, mają problem z prowadzeniem przynęty. Ona spadnie na te 12, 13, 10 metrów, ale nie ma prowadzenia tej przynęty. Nie wiadomo, co się z nią dzieje, ona tam się leje, zero energii jej można nadać, więc stworzyliśmy przynęty ciężkie, a w niedługiej przyszłości będą jeszcze bardzo ciężkie, natomiast dość małe te przynęty, jeżeli chodzi o wielkość w stosunku do ciężara. Jest to czysty wolfram.
Tak, bo to jest wolfram, dokładnie.
Żuczki są wszystkie wolframowe. Dzięki temu nie ma żadnych dodatków, żadnych malowań na razie. Będą malowania w Biskupie kolory. Na razie chodziło o to, żeby jak najmniejsza przynęta była jak najcięższa, więc one są typowo srebrne z koralikami, które dają odpowiedni refleks.
Tak, bo to tak się zawsze się mówi, że żuk jest świetną przynętą do 4 metrów, poniżej 4 metrów się ciężko tym łowi, no to tutaj będzie można i na 10 metrów czymś takim zajechać.
To wystarcza.
Oczywiście kolor srebrny, no to jest podstawa i klasyka, potem będą kolory ciemniejsze. No dobra, ale to przejdźmy teraz do tych blaszkowych klasyków ogólnie. Coś opowiedz, co my tu mamy.
Wszystko, co jest na luźnych kotwiczkach, to jest na nasze wody, ale też raczej na wody głębsze porobiliśmy. Jest trochę na nasze Mazowsze, na przykład z tego typu. One są dość lekkie, wygrzbiecone z dwóch stron, do tego jeszcze tutaj są odpowiednie wgłębienia porobione, żeby ładnie odchodziła od przerębli, żeby nie łowić tylko w pionie.
Ale większość jest na tak zwane skandynawskie wody, czyli jeszcze głębsze. I również masa jest stosunkowo duża do wielkości. Okoniom to w ogóle nie przeszkadza, taką przynętę 20 spokojnie połyka w całości.
No dobrze, więc tak to się ogólnie prezentuje. Mamy fajny starter do podlodowego łowienia. A jak te łowienie będzie nam szło w tym sezonie, no to niedługo zobaczycie na naszych vlogach, jak zawsze.
Dokładnie.
Chociaż zeszły sezon się głównie skończył, z tego co pamiętam, żukiem. No proszę, wszystkie sobie gdzieś popłynęły, żadnego tu nie ma. I w takich momentach właśnie się bardzo przydaje echosonda, bo te ryby są na bardzo małej przestrzeni tutaj, na bajorku, ale przesuwają się. Po co tracić czas? Jak można szybko nawiercić dwie, trzy dziury, wrzucić czujnik i od razu wiadomo. One często stoją w tonie, jak tylko im się spuszcza żuka, zatrzymuje się im parę centymetrów nad głowami, natychmiast jest strzał. I po to właśnie echosonda, dla zaoszczędzenia czasu.
Tak, dzisiaj jest troszeczkę lepszy dzień, z tego co widać, niż wczoraj i przedwczoraj, natomiast pewnie długo to nie potrwa, jak znam życie.
Powoli, powoli, powoli. Tak. <laughs>
O, włączyła się.
Nie, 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 palce tylko dziabnij.
Jest. Wszystko jest. Ładnie się buja, dobry grubasek jest.
Buja się fajnie.
Widzę po wędce, proszę Państwa, że to jest ładny grubasek.
No, panie grubasek.
Może żeby ci się żuczek w lód nie wbił.
No właśnie tak, to tak.
Ja wiem, że to nie jest takie proste.
Już?
Jeszcze nie, bynajmniej mój wzrok go nie widzi.
Chodź tam okręcie.
Wyjdzie do dziury.
Chodź do dziury, knurze ponury.
Tak, blisko jak jest to koncentracja, hamulec luźniej. Ale pięknie sobie jedzie.
<laughs> A to dziabąk. O, o, o.
O, zabieraj go.
O. <laughs>
O, właśnie tak jak dostanie na rol.
Ale jaka piłka, ty! Czekaj, daj wędeczkę. O, jaka piłeczka piękna, kurde. O, coś fantastycznego. No, postaw, postaw.
Tak jest.
<laughs> Zobacz, jak ładnie postaw.
Na życzenie. Czy ja na blaszki nie narzekałem. Zwłaszcza właśnie te szersze blaszki, tak.
I w środku. Mhm.
Ale zrobiliśmy dwie wersje, czyli szerokie i wąskie, czyli coś, co jest typu bardziej podobne do stynki, do uklei. I typowo blaszki szersze, czyli płotka, krąb, mały okonek.
Które przynęty chcieliście zważyć?
Zaraz będziemy wszystkie ważyć, zaraz wszystkie będziemy opisywać.
Waga jest odpalona jak coś.
No i pięknie.
Większość jest w kolorach podstawowych, czyli miedź, srebro, złoto i trochę malowanek typu okoń, typu mały sandaczyk jakiś. No i wszystko, co jest brokatem świecące na głębszych wodach, wiadomo, że to ma dość duże znaczenie. Dwustronnie malowane, także na przykład jest zieleń z różem, zieleń z żółcią.
Tak. Tak więc jutro jest Wigilia, jutro już to będziecie mogli u nas w sklepie stacjonarnym kupić. Zapraszamy, bo mamy od 10 do 14 w Wigilii otwarte, a na sklepie internetowym pokaże się to właściwie lada dzień. Właśnie skończyłem robić zdjęcia do tych przynęt, do czortów, do kiełżyków, do blaszek podlodowych. Wiem, że tutaj ta kwestia tych wtopionych haków jest bardzo kontrowersyjna, bo ktoś zaraz napisze, że sprzedajemy narzędzia dla kłusowników. Nie, to nie są narzędzia dla kłusowników, to są klasyczne, tradycyjne polskie przynęty, którymi się łowiło od dziesięcioleci. I pamiętajcie, że to nie przynęta szarpie, tylko wędkarz. Takimi przynętami możecie łowić w Skandynawii, jak i na wodach, które nie należą do PZW. I tyle w temacie. Tak więc oferta podlodowa też u nas jest coraz bogatsza. Poziomki, balansówki Wam już pokazywałem. To już wszystko jest na stronie. Blaszki podlodowe z Wyszkowa będziecie mogli kupić jutro w Wigilię od 10 do 14. Jesteśmy otwarci. A ja bym chciał już części z Was, z którą się nie zobaczę, bo wiem, że się z wszystkimi nie zobaczę, chciałbym życzyć zdrowych i spokojnych świąt. To na dzisiaj wszystko. Trzymajcie się na razie. Hej! Towarzyszu, życzenia widzom złóż.
100 lat.
Czyli zhejtował.